Wypadku, do którego doszło na trasie do Zakopanego. Na tej ulicy kilka razy dziennie dochodzi do kolizji samochodowych. Dziś poza wzmożonym jak zwykle ruchem przyczyną kraksy mogła być gołoleć.
Ojeju, mój łeb.
Piłeś?
Nie.
To ręce ci... Jezus, odstaw chłopie te wina, łapy ci się trzęsą.
Pavulonik? Rafałek pił?
No trochę pił, bo łapy mu się trzęsą.
No to za karę Pavulonik piątkę mu daj.
Ja dam mu piąteczkę. Pavulonik już leci.
Nie, nie, ja nie chcę, ja nie chcę, nie chcę. Ty, akumulator jest na handel.
Tak?
Bierz, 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 bo pavulon dostał.
Bierzemy. Ała, nie, za, nie zawiązuj mnie.
Cicho. Kamerzysta, zrób zbliżenie na jego mokasyny.
O mi kurwa ścisnąłeś łeb, aż mi farba oczami poszła.
No i tu jeszcze troszeczkę pawuloniku, tak z trzy miligramy, jeszcze ci troszeczkę damy.
Ej gościu, masz minutę, włączam stoper.
Czas start.
No, bo już sleep time po ciebie jedzie.
Dzień dobry, gdzie jest ten pan od pawulonu?
Tam leży.
Jak się pan czuje?
Oj, słabo, słabo.
Sprawdźmy, sprawdźmy. Rysiu, daj mu jeszcze pavulonik.
Dobra, z pięć, pięć mililitrów mu dam jeszcze.
Usztywni, usztywnij go troszeczkę.
Ała, ała! Ała, ała, przestańcie! Ała, ała! Jezus Maria, co oni robią z tymi ludźmi? Ta służba zdrowia.
Go tu nanoszę. Przypilnuj te drzwi. Idziemy.
Ałała, ja się nigdzie nie ruszam!
Cicho bądź.
Ja nie chcę do kostnicy!
Cicho.
Ała, ała!
Bierz go.
Ała, ała! Moja noga!
Cicho.
Panowie, tak nie wolno!
Strażak, pomóż troszeczkę.
Niech mi ktoś pomoże, mordercy z pogotowia! O Jezus! O Jezus!
I do góry.
Nie składajcie mi rąk! Ja jeszcze, ja jeszcze żyję!
I do kostnicy, do kostnicy jedziemy już. Spokojnie.
Oddajcie mojej żonie moje makalony!
Dobrze, oddamy, oddamy.
Jezus! Pomóżciu! O, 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 panowie, nie zabijajcie, tylko nie Pawła!
A jeszcze troszeczkę pavulonu.
Nie, nie, tylko nie Pawła! Au, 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 igła! Cholera, pavulon się skończył. Halo, gdzie jest doktor Queen? Pani doktor, pavulon się skończył. No, pavulon już jest.
Panowie, przecież nie wolno tego podawać. Myślicie, że ja nie oglądam telewizji?
Słuchaj, spierdalaj, mam tysiąc za skórę, kurwa, nie mam czasu są tu gadać, bo tu kurwa pavulon stygnie.
Ale tego nie wolno robić. Nie wolno. Ja was zgłoszę. Zobaczycie. Ja was wszystkich tutaj zgłoszę, co wy jesteście, że co wy podajecie.
Spierdalaj, stary małpiszonie. Dobra, jedziemy do domu.
Ności.